Senne uniesienie. Kokietując, opóźniasz szaleństwo, uruchamiając podstępnie pożądanie. Zrozum, zbyt późno za chwilę będzie, by się cofnąć. Drżysz, mając oddech płytki. Strach znika nagle w uśmiechu. Spojrzeniem coraz bardziej rozbudzasz moje zmysły. Dotykiem ból istnienia leczysz. Jaśminowy zapach skóry uspokaja. I myśl, że granic nie wolno przekraczać, odchodzi w niepamięć. Słowa wyszeptane niewyraźnie, jak obrazy w moich myślach, co przeczą faktom, że to fikcja. A ciała połączone namiętnością, pocałunek poprzedza pocałunek, dotyk goni dotyk, spojrzenie w spojrzeniu, zmysły szaleją. Spełnia się marzenie w rozkosznym omdleniu. Nagle brutalny hałas za oknem budzi mnie. To był kolejny sen.